Umiłowani bracia w Chrystusie, dziś Pan poprowadził mnie, bym podzielił się potężnym objawieniem, które może całkowicie odmienić wasze życie duchowe. Chwała Bogu. Podczas porannej modlitwy poczułem w swoim duchu ciężar, Bożą pilność, by ostrzec lud Boży o czymś, co wielu z nas zaniedbuje w naszej wędrówce wiary. Czy zdarzyło się wam zauważyć, że wasze życie duchowe bywa zastygłe, nawet wtedy, gdy robicie wszystko właściwie? Uczestniczycie w nabożeństwach, modlicie się, czytacie słowo, a mimo to wydaje się, że coś wstrzymuje wasz wzrost duchowy? Dzisiaj Duch Święty objawi jeden z największych przeszkód, który może sabotować waszą bliską relację z Bogiem. Kochani, zanim pójdziemy dalej, pomódlmy się krótko. Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa, otwórz oczy duchowe każdej osoby oglądającej teraz ten materiał. Niech każde słowo będzie jak ziarno padające na żyzną glebę, przynosząc obfite owoce ku Twej chwale. Amen. To, czym chcę się z wami podzielić, nie jest po prostu kolejnym przesłaniem. To Boże ostrzeżenie, które może stanowić różnicę między życiem w zwycięstwie a życiem w ciągłych duchowych porażkach. I wiecie, co jest najbardziej uderzające? Biblia ostrzegała nas o tym tysiące lat temu, ale wielu z nas jest tak pochłoniętych codziennością, że pozwala, by to nam umknęło. Wyobraźcie sobie, że budujecie dom. Używacie najlepszych materiałów, zatrudniacie doskonałych fachowców, lecz nieświadomie w fundamentach pojawia się niewielka nieszczelność, która stopniowo narusza całą konstrukcję. Dokładnie w taki sposób działają pewne wpływy w naszym życiu duchowym. Subtelnie, prawie niezauważalnie, aż do chwili, gdy szkody stają się oczywiste. A oto coś, co może was zaskoczyć. To nie jawne grzechy najbardziej niszczą naszą relację z Bogiem. Nie te oczywiste pokusy czy wyzwania, które potrafimy łatwo zidentyfikować. Wróg jest o wiele sprytniejszy, niż nam się wydaje. I bardzo często wykorzystuje ludzi, tak, ludzi, byśmy stopniowo oddalali się od Bożego celu. Drodzy bracia, Pan dziś objawia nam wyjątkowe rozeznanie w kwestii relacji, które mogą w tej właśnie chwili sabotować wasze życie duchowe. I nie chodzi mi tylko o osoby, które w sposób oczywisty sprzeciwiają się waszej wierze. To łatwo byłoby rozpoznać. Mówię o subtelnych wpływach, czasem pochodzących od bardzo bliskich ludzi, którzy krok po kroku mogą odciągać was od drogi prawdy.
Przygotujcie serce, bo to, co powiem w kolejnych słowach, może całkiem odmienić wasze spojrzenie na relacje w waszym życiu. Duch Święty jest gotowy udzielić wam nadnaturalnego rozeznania, by chronić wasze życie duchowe i otworzyć drzwi do nowego poziomu bliskości z Bogiem. Alleluja. Czuję w swoim duchu, że ktoś, kto ogląda teraz ten materiał, jest o krok od przyjęcia potężnego uwolnienia. Zmagacie się z toksycznymi relacjami, czujecie się duchowo wyczerpani, ale dziś Pan pokaże wam dokładnie, co musicie zmienić w swoim życiu, by wejść w nowy czas zwycięstwa. Kochani, istnieje pewien rodzaj człowieka, przed którym sam Bóg każe nam bardzo się strzec, a dziś Duch Święty prowadzi mnie, bym objawił to z miłością. Słowo mówi w Księdze Przysłów 16:28. Człowiek przewrotny wznieca spory, a oszczerca rozdziela najserdeczniejszych przyjaciół. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad niszczącą siłą, jaką może mieć zwykła plotka? Jest jak trucizna, która rozprzestrzenia się po cichu, zatruwając relacje, niszcząc służby i rozbijając całe rodziny. Co najgorsze, moi bracia, to że ta trucizna często przybiera pozór prośby o modlitwę albo dzielenia się troską. Duchowy plotkarz bywa może najbardziej niebezpieczny ze wszystkich, bo przybiera postawę pobożności, by siać niezgodę. Przychodzi spokojnie, gładko mówiąc: bracie, musimy się pomodlić za tego i tamtego. Słyszałeś, co się stało? I tak nieświadomie stajemy się wspólnikami dzieła, które głęboko zasmuca serce Boga. Pozwólcie, że podzielę się historią z pewnego zboru, który odwiedziłem. Pewna siostra, bardzo zaangażowana w sprawy Pana, zaczęła podczas spotkań modlitewnych dzielić się obawami wobec innych członków. Na początku wyglądało to na duchową troskę, jednak stopniowo jej słowa rodziły nieufność, spory i podziały w ciele Chrystusa. W ciągu 6 miesięcy wspólnota, która była wcześniej zjednoczona i prężna, została całkowicie rozbita. Duch Święty pokazuje mi właśnie teraz, że ktoś, kto ogląda ten materiał, jest uwikłany w krąg plotek, który wysysa z was siły duchowe. Czujecie ciężar w sercu, niepokój, gdy uczestniczycie w pewnych rozmowach, prawda? To Duch Święty was ostrzega, ale chwała Bogu, bo dzisiaj jest dzień wolności. Nie musicie już trwać w tym destrukcyjnym kręgu. Słowo poucza nas w liście do Efezjan 4:29. Niech nie wychodzi z ust waszych żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, by wyświadczała dobro słuchającym. Zastanówcie się. Kiedy jesteście w pobliżu niektórych osób, wasza wiara rośnie czy maleje?
Czy wychodzicie z rozmów bardziej zbliżeni do Boga, czy z obciążonym sercem? To pytania, jakie Duch Święty stawia wam w tym momencie. I oto potężne objawienie. Plotkarz nie przekazuje wyłącznie informacji, on przenosi duchy. Kiedy otwieracie uszy na plotkę, dajecie przyzwolenie duchowi niezgody, goryczy i nieufności, by wkroczył w wasze życie. Dlatego często po wysłuchaniu pewnych rozmów czujecie się duchowo wyczerpani. Jak się bronić? Po pierwsze, potrzebujemy wyczulonego ucha duchowego. Gdy ktoś zaczyna opowiadać o innych, zadajmy sobie pytanie, czy to buduje Królestwo Boże? Czy to sprzyja jedności czy podziałom? Jeśli odpowiedź nie przynosi chwały Bogu, z miłością zmieńmy temat rozmowy. Po drugie, ustanawiajmy duchowe granice. Nie musimy słuchać wszystkiego, nie musimy być pojemnikiem na każdą informację. Nauczmy się mówić z miłością. Bracie, pomódlmy się o to. I w tym samym momencie zamieńmy potencjalną plotkę w szczerą chwilę wstawiennictwa. Po trzecie, bądźmy narzędziem uzdrowienia. Słysząc coś negatywnego o kimś, odpowiedzmy słowami błogosławieństwa. Zdziwicie się, jak bardzo to przełamuje krąg plotki i sprowadza Bożą obecność w dane miejsce. W tej chwili czuję, że Duch Święty dotyka serc. Niektórzy z was rozumieją, że muszą zmienić sposób, w jaki posługują się słowami. Inni dostrzegają, że trzeba zdystansować się od pewnych towarzystw, które wyczerpują was duchowo. Kochani, gdy uświadomimy sobie destrukcyjny wpływ plotki na nasze życie duchowe, zaczynamy rozumieć, dlaczego Bóg tak wiele fragmentów Biblii poświęca ostrzeganiu nas przed mocą języka. W liście Jakuba 3 do 5 do 6 czytamy niesamowite słowa: Tak i język jest małym członkiem, a jednak chełpi się wielkimi rzeczami. Zobaczcie, jak mały ogień może podpalić ogromny las. Język też jest ogniem. Zobaczcie, drodzy bracia, ten ogień jest w stanie w parę dni zniszczyć dziesięciolecia pracy w królestwie. Pamiętam pewną historię, w której niezwykle namaszczona służba uwielbienia rozpadła się całkowicie przez złośliwe komentarze, które zaczęły krążyć. Wszystko zaczęło się od drobnych uwag. Widzieliście, jak ta siostra ciągle chce śpiewać solówki? Czy ona rzeczywiście jest gotowa, by przewodzić?
W kilka tygodni służba, która wprowadzała tysiące ludzi w Bożą obecność, pogrążyła się w sporach i podziałach. Ale chwała Bogu, bo On zawsze daje rozwiązanie. Kiedy rozpoznajemy, że pojawia się duch plotki, musimy działać z autorytetem duchowym. Słowo uczy nas w drugim liście do Koryntian 10:5, byśmy pojmali wszelką myśl w posłuszeństwo Chrystusowi. Dotyczy to także każdego słowa, które wychodzi z naszych ust. Pozwólcie, że przedstawię 3 praktyczne znaki, iż możecie przebywać w środowisku skażonym duchową plotką. Po pierwsze, w rozmowach nieustannie podkreślane są porażki i upadki innych braci, nawet jeśli przybierają formę duchowej troski. Po drugie, po spotkaniach czy rozmowach czujecie się duchowo wyczerpani, wasz pokój jest zakłócony, a w sercu pozostaje ciężar. Po trzecie, zawsze pojawia się jakaś nowa rewelacja o kimś, zwłaszcza o liderach i służbach w Kościele. Duch Święty pokazuje mi, że niektórzy z was muszą podjąć decyzję dzisiaj. Nie tylko słuchaliście, ale i sami przekazywaliście słowa, które nie wznoszą Bożego Królestwa. Dzisiaj jest dzień upamiętania i zmiany. Alleluja! Pamiętajcie, każde słowo wychodzące z waszych ust ma moc budować lub niszczyć, błogosławić lub przeklinać. Wybierzcie bycie kanałem błogosławieństwa. Gdy ktoś przychodzi z plotką, odpowiedzcie słowem zachęty. Jeżeli usłyszycie coś złego o bracie, natychmiast przerwijcie i ogłoście błogosławieństwo nad jego życiem. Oto potężna prawda. Odmawiając uczestnictwa w plotce, nie tylko chronicie siebie, ale też przerywacie duchowy krąg zniszczenia nad swoją rodziną i służbą. Stajecie się źródłem uzdrowienia pośród jadu złorzeczenia. Kochani, czuję w duchu, że to decydująca chwila dla wielu z was. Pan wzbudza pokolenie wstawienników, którzy będą używać słów do leczenia, a nie do ranienia, do jednoczenia, a nie do dzielenia. Czy chcecie być częścią tego Bożego poruszenia? Umiłowani bracia, gdy mówimy o wpływach, które mogą szkodzić naszej drodze duchowej, Duch Święty prowadzi mnie teraz do czegoś jeszcze poważniejszego. W drugim liście Piotra 2:1 słowo przestrzega. Jak byli fałszywi prorocy wśród ludu, tak i wśród was będą fałszywi nauczyciele. Zwróćcie uwagę, jak to brzmi. Biblia nie mówi, że mogą się pojawić. Ona stwierdza stanowczo, że będą. To proroctwo, na które musimy być przygotowani. I co najbardziej niepokojące, kochani, to, że tacy fałszywi nauczyciele nie pojawiają się z wypisaną plakietką z ostrzeżeniem.
Czuję w swoim duchu, że ktoś, kto to ogląda, odczuwa zamęt, kwestionując nauki niedawno przyjmowane. Czujesz wewnętrzny niepokój, duchowy dyskomfort wobec pewnych doktryn, prawda? To Duch Święty cię ostrzega. Dzisiejsi fałszywi nauczyciele bywają o wiele subtelniejsi niż nam się wydaje. Nie negują otwarcie słowa, zniekształcają je. Jak napisano w drugim liście do Koryntian 11:15, sam szatan przybiera postać anioła światłości. Używają wersetów biblijnych, ale wyrywają je z kontekstu. Głoszą dobrobyt, pomijając krzyż. Obiecują błogosławieństwa, ignorując potrzebę upamiętania. Pozwólcie, że opowiem o pewnej sytuacji, której byłem świadkiem. Cała służba została zwiedzona, bo zaczęła akceptować drobne zniekształcenia prawdy. Na początku były to nowe interpretacje pisma. Potem pojawiły się wyłączne objawienia, których nikt inny wcześniej nie otrzymał. W końcu Biblia przestała być najwyższym autorytetem. Liczyły się nowe słowa, które lider rzekomo otrzymywał. Duch Święty odsłania trzy wyraźne znaki rozpoznawcze fałszywego nauczyciela. Po pierwsze, zawsze mają szczególne objawienie, którego nikt inny nie dostał. Po drugie, ich nauczanie bardziej schlebia ciału niż duchowi. Po trzecie, w sposób subtelny pomniejszają autorytet Bożego Słowa. Chwała Bogu, bo dziś wielu otworzy oczy duchowe. Nie musicie dać się zwieść. Słowo mówi w pierwszym liście Jana 4:1. Umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, bo wielu fałszywych proroków pojawiło się na świecie. Oto potężne objawienie. Rozeznanie duchowe nie jest darem zarezerwowanym tylko dla wybranych. To obietnica dla każdego dziecka Bożego, które szczerze szuka prawdy. Gdy ustanowicie Słowo Boże jako absolutny standard prawdy, Duch Święty uzdolni was, by dostrzegać wszelkie doktrynalne odchylenia. Pamiętajcie jednak, nie chodzi o to, by wzbudzić w sobie ducha osądu czy paranoi, lecz by wypracować zdrowe rozeznanie chroniące nas przed zwiedzeniem. Jak jest napisane w Ewangelii Mateusza 10:15, bądźcie roztropni jak węże i niewinni jak gołębie. Zrozumcie, fałszywi nauczyciele nie pojawiają się z dnia na dzień, wkradają się stopniowo. Z początku zgadzają się w 99% z prawdą, jednak ten 1% błędu wystarczy, by z czasem skazić całe nauczanie. To trochę jak niewielki przeciek na statku. Jeśli go nie zlokalizujemy i nie naprawimy, w końcu doprowadzi do zatonięcia całej jednostki.
Drodzy, Pan przywraca teraz rozeznanie w swoim Kościele. Powstaje pokolenie, które nie zadowoli się niczym innym niż czystą prawdą słowa. Pokolenie, które nie ulegnie urokowi doktrynalnych nowinek ani wyłącznych objawień. A wy, drodzy bracia, musicie podjąć decyzję już teraz. Czy zobowiążecie się badać wszystko w świetle słowa? Czy zdobędziecie się na odwagę, by zakwestionować nauki, które nie w pełni zgadzają się z Pismem, nawet jeśli głoszą je ludzie, których szanujecie? Umiłowani bracia, teraz Duch Święty kieruje nas, byśmy omówili kolejny rodzaj osób, które mogą poważnie zaszkodzić naszej drodze z Bogiem – szyderców. I nie mam na myśli wyłącznie tych, którzy jawnie szydzą z wiary, lecz coś znacznie bardziej subtelnego, co może być bliżej, niż nam się wydaje. W Księdze Przysłów 9-8 czytamy: Nie strofuj szydercy, by cię nie znienawidził, upomnij mądrego, a umiłuje cię. Ten werset ukazuje głęboko naturę szydercy. To ktoś, kto odrzuca skarcenie i zwraca się przeciwko tym, którzy próbują mu pomóc. Czuję w duchu, że niektórzy z was doświadczają bólu z powodu ludzi z bliskiego otoczenia, którzy drwią z waszej wiary. Może to rodzina, współpracownicy, a nawet osoby w zborze, które nie wprost umniejszają waszą gorliwość wobec Boga. Pan widzi wasze cierpienie. Współczesny szyderca rzadko otwarcie atakuje wiarę. Używa sformułowań typu: nie musisz być aż tak radykalny, to przesada, Boga to nie obchodzi. Brzmi to niewinnie, lecz skrywa jad, który potrafi osłabić wasze duchowe przekonania. Chwała Bogu, bo dziś wielu z was otrzymuje wolność od tej wpływowej siły. Pan otwiera wam oczy, byście rozpoznali te głosy, które próbowały umniejszyć wasz duchowy zapał. Nie musicie przepraszać za waszą wielką miłość do Boga. Oto mocne objawienie. Szyderca nie działa sam. Za każdą drwiną z wiary stoi duch, który chce osłabić wasz wzrost duchowy. Dlatego po niektórych rozmowach czujecie się zniechęceni, kwestionujecie wasze powołanie czy przekonania. Ale aleluja! Słowo poucza nas w Psalmie 1:1, że błogosławiony jest człowiek, który nie siada w gronie szyderców. To znaczy, że mamy wybór, możemy zadecydować, że nie damy posłuchu tym głosom, które pomniejszają naszą wiarę. Kochani, Duch Święty ukazuje mi, że musimy postawić duchowe granice. To nie jest brak miłości, gdy zachowujemy zdrowy dystans wobec osób, które ciągle wyszydzają waszą wiarę. To mądrość. Sam Jezus uczył nas, by nie rzucać pereł przed wieprze, aby ich nie podeptały i nie obróciły się przeciwko nam.
Czuję, że dzisiaj jest dzień wyzwolenia dla wielu, którzy odczuwali presję, by łagodzić swoją wiarę, aby zadowolić innych. Pan daje wam zielone światło, by płonąć dla Niego bez przepraszania za swoją żarliwość w Jego obecności. Umiłowani bracia w Chrystusie, Duch Święty prowadzi mnie teraz do ujawnienia czegoś, co niszczy wiele żyć duchowych w sposób cichy i subtelny. Gdy myślimy o pokusie, zazwyczaj wyobrażamy sobie ewidentne sytuacje, lecz dziś pokażę wam strategię wroga, która może być znacznie bardziej wyrafinowana. W pierwszym liście do Koryntian 15:33 słowo ostrzega: Nie łudźcie się, złe rozmowy psują dobre obyczaje. Zwróćcie uwagę, że tekst nie odnosi się do wielkich grzechów, lecz do rozmów, niewielkich, codziennych wpływów, które mogą nas odciągać od właściwej drogi. Współczesny kusiciel rzadko pojawia się z jawną propozycją czegoś wyraźnie złego. Zamiast tego podsuwa pozornie niegroźne myśli. Tylko ten jeden raz nie zaszkodzi. Bóg cię zrozumie, przecież jest miłością. Masz prawo trochę sobie odpuścić. Widzicie tę subtelność? Czuję w duchu, że ktoś, kto to ogląda, zmaga się z wpływem, który stopniowo oddala was od Bożej ścieżki. Na początku wyglądało to niewinnie, niegroźnie, ale teraz wyraźnie widzicie, że wasza bliskość z Panem słabnie. Chwała Bogu, bo dziś jest dzień odnowy. Duch Święty obnaża te subtelne wpływy, które osłabiały wasze życie duchowe. Tamta przyjaźń, która wciąż wciąga was w sytuacje sprzeczne z wiarą. Związek, który nieustannie odciąga was od Bożych dróg. Oto ważne objawienie. Współczesny kusiciel często posługuje się osobami bliskimi, tymi, których kochamy, by nas zwieść. Dlatego tak trudno nieraz rozpoznać i stawić opór. Jak czytamy w Ewangelii Mateusza 10:36, nieprzyjaciółmi człowieka będą jego domownicy. Zrozumcie, bracia, to nie brak miłości, by postawić granice. Sam Jezus naucza w Ewangelii Mateusza 5:530, że jeśli twoja prawa ręka jest powodem grzechu, odetnij ją. Nie mówił literalnie, lecz ukazywał, jak ważne bywa czasem zdecydowane działanie, by ocalić nasze życie duchowe. Duch Święty pokazuje mi, że wielu z was musi dziś podjąć trudne decyzje. To może być zmiana otoczenia, porzucenie przyjaźni, która stale was popycha do kompromisu wobec wiary. Nie musicie dłużej tkwić w tym kręgu. Alleluja. Widzę, jak w tej chwili pękają kajdany. Bóg daje wam moc, by powiedzieć nie wpływom, które szkodziły waszemu życiu duchowemu. Nie jesteście sami w tej walce. Duch Święty daje wam zwycięstwo.
Poznajcie tę przekształcającą rzeczywistość. Za każdym razem, gdy opieracie się pokusie, nie tylko zwyciężacie tę bitwę, wzmacniacie duchowy mięsień. Jak jest napisane w liście Jakuba 4:7, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. To nie sugestia, lecz Boża obietnica. Współczesny kusiciel działa też metodą stopniowego znieczulenia. To jak historia żaby w podgrzewanej wodzie. Jeśli woda jest już wrząca, żaba od razu wyskoczy. Ale jeśli temperatura rośnie powoli, nie zauważy zagrożenia, aż będzie za późno. Tak samo wróg dąży do tego, by powoli znieczulić wasze sumienie duchowe. Na początku to drobne ustępstwa, z pozoru nieszkodliwe. Potem coraz większe kompromisy wydają się całkowicie dopuszczalne. Ale dzisiaj Pan przywraca wam wrażliwość duchową. Rozpala w was to pierwsze umiłowanie, tę gorliwość, którą mieliście na początku drogi z Bogiem. Nie musicie zadowalać się letnim czy chwiejnym chrześcijaństwem. Pamiętajcie, jesteście synami Króla, wykupieni ogromnym kosztem. Nie pozwólcie nikomu ani niczemu zniszczyć waszej wartości i powołania w Chrystusie Jezusie. Kochani bracia, Duch Święty ukazuje mi teraz inny rodzaj wpływu, który w sposób niedostrzegalny wyrządza wielkie szkody w ciele Chrystusa. W liście do Filipian 2:3-4 słowo ostrzega: Nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. Dziś chcę porozmawiać o osobie, która wszystko sprowadza do własnej osoby, nawet w obrębie Kościoła. Egocentryk duchowy to może najtrudniejszy przypadek do rozpoznania, bo jego zachowanie często maskuje się gorliwością i oddaniem królestwu. Czuję w duchu, że ktoś, kto to ogląda, jest emocjonalnie wyczerpany z powodu takiej relacji. Dawaliście, służyliście, poświęcaliście się, a to ciągle jest mało. Druga strona zawsze chce być w centrum, wszystko musi się kręcić wokół niej. Chwała Bogu, bo dziś wielu z was otrzymuje rozeznanie. Egocentryk duchowy ma bardzo charakterystyczne cechy. Przekształca świadectwa w autopromocję, spotkania wspólnoty w pokaz własnej osoby i nieraz posługuje się stwierdzeniem „Bóg mi pokazał”, by sankcjonować swoje własne zachcianki. Oto potężne objawienie. Duchowy egocentryzm to ukryta forma bałwochwalstwa, w której ja zajmuje miejsce należne tylko Bogu. Dlatego obcowanie z taką osobą jest tak wyczerpujące. Nieświadomie oczekuje ona czci, która należy się wyłącznie Panu.
Duch Święty odsłania też, że wiele służb cierpi z powodu ducha egocentryzmu. Osoby utalentowane, mogące być potężnie użyte przez Boga, zamieniają swoje dary w platformę promowania własnej osoby. Jednak alleluja, dzisiaj jest dzień uwolnienia. Pan przywraca prawdziwą pokorę w swoim Kościele. Wzbudza pokolenie, które rozumie, że wszelkie dary, talenty i zdolności służą wyłącznie Jego chwale, a nie wywyższaniu siebie. Teraz przechodzimy do rozdziału finałowego. Chwila modlitwy i uwolnienia. 1000 słów. Umiłowani bracia w Chrystusie, dochodzimy do najbardziej przełomowego momentu tego spotkania. Czuję, że Duch Święty porusza się w wyjątkowy sposób, a wiele osób doświadczy przemiany poprzez tę modlitwę. Zanim zaczniemy, proszę Was, przygotujcie serce, znajdźcie spokojne miejsce, a jeśli możecie, połóżcie ręce na sercu. Pan pokazał mi, że wielu z Was dźwiga ciężkie brzemię toksycznych relacji. Niektórzy z Was płakali w ukryciu, inni zmagali się w samotności, ale dziś jest czas wyzwolenia. Jak jest napisane w Ewangelii Jana 8:36, jeśli więc Syn was wyzwoli, będziecie prawdziwie wolni. Módlmy się wspólnie. Powtarzajcie w sercu za mną. Ojcze Niebieski, w imieniu Twego Syna Jezusa Chrystusa staję teraz przed Twoim tronem łaski. Wyznam, że potrzebuję uwolnienia od wpływów, które raniły moje życie duchowe. Panie, w imię Jezusa zrywam teraz wszelkie duchowe przymierze z osobami, które odciągały mnie od Twoich dróg. Duchu Święty, proszę Cię o rozeznanie, bym dostrzegł ludzi, którzy siali niezgodę poprzez plotki w moim życiu. Łamię moc wszelkich złorzeczących słów, które zostały wypowiedziane przeciwko mnie. Deklaruję, że jestem wolny od wpływu fałszywych nauczycieli i każdego nauczania, które nie jest w pełni zgodne z Twoim słowem. Ojcze, przebacz mi chwilę, gdy słuchałem szyderców i pozwoliłem, by drwili z mojej wiary. Dzisiaj powstaję i oświadczam, że nie wstydzę się Ewangelii. Zrywam wszelki wpływ współczesnych kusicieli, którzy subtelnie odciągali mnie od Twojej ścieżki. Panie Jezu, oczyść moje serce z każdej formy egocentryzmu. Przebacz mi chwile, w których zabiegałem o własną chwałę zamiast o Twoją. Obmyj mnie Twoją drogocenną krwią i odnow we mnie serce całkowicie Tobie oddane. Chwała Bogu. Czuję właśnie teraz potężne działanie Ducha Świętego.
Ktoś zostaje uwolniony z duchowych więzów, które więziły go od wielu lat. W tej chwili po policzkach płyną łzy wyzwolenia. Pan rozrywa kajdany. Kontynuujmy modlitwę. Ojcze, przyjmuję teraz nowe duchowe rozeznanie. Moje oczy duchowe otwierają się, bym rozpoznał szkodliwe wpływy w moim życiu. Przyjmuję mądrość, by wyznaczać zdrowe granice w relacjach. Ogłaszam, że od dzisiaj jestem wolny, by służyć Tobie bez przeszkód. Wolny od ludzkich opinii, wolny od toksycznych więzi, wolny, by wielbić Ciebie z całego serca. W imię Jezusa wznoszę ognisty mur wokół mojego życia duchowego. Żadna zła siła nie będzie się rozwijać przeciwko mnie. Żaden język, który się przeciwko mnie podniesie, nie zwycięży, bo to jest moje dziedzictwo jako dziecka Bożego. Alleluja. Duch Święty pokazuje mi, że wielu z was właśnie teraz otrzymuje szczególne namaszczenie do rozeznawania. W najbliższych tygodniach doświadczycie nadnaturalnej jasności w rozpoznawaniu osób i sytuacji, które nie sprzyjają waszemu duchowemu wzrostowi. Kochani, trzymajcie wasze serca w otwartości, bo Pan jeszcze nie skończył. On ustanawia w was nowych standardów, odnawia relacje, które budują i usuwa te, które was osłabiały na drodze wiary. Przyjmijcie to prorocze słowo. Tak mówi Pan. Odtąd dam ci oczy, byś widział i uszy, byś słyszał. Już nie będziesz zwiedziony pozorami pobożności. Mój duch poprowadzi cię w pełni rozeznania, a poznasz prawdę, a prawda cię wyzwoli.